Tak, tak, sami się, no. Ta sama noga, nie zobaczę. Tak się naciągaj.
Uwolnij głowę sobie, Adrian.
Po nogę, patrz, Norbert, po nodze, po nogę.
Uważaj, uważaj, tobie nogę wybierał, Adrian.
Ale tam
Tak jest. Wybierz tempo. Wybierz tą rękę od środka, od środka rękę.
Naciągnij, Norbert, tak, po nogę, Norbert.
Stabilnie, stabilnie, Adrian.
Po nogę, tak, Norbert, jeszcze raz, to samo.
Dobrze, dobrze.
Norbert, nie na pałę.
Nie, nie śpi, Adrian, nie śpi. Bądź mocny. Dawaj, dawaj, nie daj się usypiać.
Naciągnij, Norbert, po nogę.
Dawaj, pracuj, Adrian, tak samo. Nie daj się usypiać, tak?
Norbert, jedną ręką.
Nie podskakuj, tylko zaciągaj.
Jedną ręką wybieraj nogę.
Ale musisz zmienić tempo, Adrian, przyspieszyć. Tak jest, dobra próba była. Tak jest, jeszcze raz. No nie, do tyłu się wycofaj, do tyłu. Tak jest. Dobrze, bardzo dobrze, dobra praca. Dobrze.
Norbert, jak ci sięga po nogę, to zaciągnij go i odrzuć.
Dawaj, dawaj, broń, broń, broń. Do tyłu, głowę, uwolnij głowę.
Norbert, nogę masz, zobacz, nogę masz blisko.
Dobrze. Uważaj, uważaj! Zabieraj te nogi, nie zostawiaj biodra, Adrian. Mocno. Dobrze, półtora minuty jeszcze, Adrian.
Norbert, pociągnij go po nogę.
Tak jest, dawaj, dawaj, wyciąg głowę, głowę wyciąg.
Po nogę, Norbert, po nogę, po nogę.
Tak jest.
Tak jest, przytrzymaj. I trzymaj, Norbert, to mocne, to
Dobrze.
Tak, boczna.
mocne. Przytrzymaj, ręka pod rękę.
Czekaj.
Norbert, ręka pod rękę.
Dobra, masz punkty.
Dobrze, Adrian, dobrze, otwórz gardę,
Dawaj na dosiad, dawaj na dosiad.
Cofnij się do tyłu.
gardę, próbuj.
Cofnij się.
Złap pod rękę, Norbert, złap pod rękę.
Dobrze, tak jest, super.
Patrz, nie masz underhooka.
Dobrze, Adrian.
Złap underhooka lewą ręką.
Druga noga teraz.
Która to jest lewa ręka? No to łap underhooka tam.
Wpychaj to biodro, tak, Adrian, wpychaj biodro.
Wycofaj troszeczkę rączkę.
Dobrze, dawaj, dawaj, Adrian.
Marcel, Marcel, nie ślęca się, nie, trzymaj go, trzymaj, ręka głowa.
Dobrze, sweepa szukasz. Dobrze, Adrian. Pracuj. Adrian, wybierz ręce.
Odciskaj. Minutę masz.
Dawaj, dawaj.
Norbert, nie za samą głowę.
Pod rękę byś wyszedł. Trzymaj, trzymaj.
Adrian, na boczek mocno do sweepu.
I teraz lewą ręką wejdź po tego underhooka.
Nie daj tej nogi wyciągnąć.
O, tak, teraz.
Super!
Nie daj nogi wyciągnąć.
Teraz masz kontrolę. I teraz przechodzisz sobie powoli, Norbert.
Adrian, ręka na biodro. Na biodro.
Wyciągaj, wyciągaj nogi.
Tak jest, mocno.
Wyciągaj, już.
I pychaj, tak,
Już masz. Teraz trzymaj Dosia.
Patrz.
dobrze.
I trzymaj.
Super.
Ile za blisko byłaś.
Szeroko ręce, Norbert, szeroko. Puść sobie teraz tą koszulkę. Puść, bo w razie czego będziesz mieć plery.
Adrian, próbuj odzyskać gardę jeszcze. Kolana
Spokojnie.
Norbert, pamiętasz Spidermana?
rękami.
Norbert, 30 sekund masz.
No to zrób Spider...
Kontroluj.
Dobra, teraz nie, teraz nie.
Jeszcze nie, spokojnie. Po plecy, bo plecy masz.
Ale masz plery jak chcesz.
Plecy masz.
Otwórz ręce do pleru.
Tak.
Nie daj, wyciąg rękę.
Na niego.
Chodź, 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 chodź,
Dobrze, Adrian, dobrze.
Na niego wchodzisz.
chodź.
Obróć się do niego, Adrian.
Rękę ściągaj.
Do niego i przełaj gardę. Nie daj mu tych pleców.
Nie, tak, ściągaj.
Wyciąg prawą rękę do góry. Do tyłu, Adrian. Wstawaj do góry. Wstawaj, wstawaj, wstawaj.
O nie.
Super, Norbert.
Sobie.
Norbert. Norbert.
No i teraz nogi, Norbert.
Kameraj.
Walka o finał.
Daj pionę. No Kuba!